Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym odcinku z gry Teardown. Drodzy widzowie, to będzie ostatni odcinek, w którym zajmiemy się kampanią w tej grze, ponieważ doczytałem się w komentarzach, że wolelibyście obejrzeć sandboxa, więc w kolejnym odcinku przeniesiemy się na sandboxa, a dziś ostatni raz troszeczkę w kampanii, bo sam chciałbym zobaczyć, co jeszcze może spotkać mnie w tej grze. No i właśnie, gra jest rewelacyjna, naprawdę fajnie się w nią gra, jest przyjemna i miło się na to wszystko patrzy, jak się to niszczy. Sami zresztą skomentowaliście to w komentarzach, wielu z was było zadowolonych właśnie, że gra pokazała się na kanale. Niemniej jednak, mimo tak fajnej gry, bardzo mało, a właściwie nawet nie jedna powiedzmy czwarta, nawet mniej niż 1/4 widzów obejrzała w ogóle pierwszy odcinek z Teardowna, co oznacza jednogłośnie, że po prostu nie interesuje wielu widzów taka gra na moim kanale. To jest przykre z jednej strony, no ale cóż, ja praktyk clickbaitowych robić nie zamierzam. Tak więc tak, wielu z was też pisało o piecu. Tu w tym miejscu znajduje się tajemne wejście na dół i faktycznie ja je widzę, ale nie potrafię się do niego dostać, choćbym jakoś tak próbował wskakiwać, 15 minut przed rozpoczęciem nagrania próbowałem. No cóż, jestem noobem, niech ktoś sobie skomentuje, jak potrzebuje, trudno, życie. I tutaj właśnie teraz nawiązując do poprzedniego końcówki odcinka tam coś teges, była fotka z fotoradaru, że ja tam coś teges. No właśnie, niestety nie będzie to żadna chyba misja, bo nie ma tu guzika, który sugerowałby nawet, że coś można byłoby w ten temat zrobić. Chociaż jest tytuł Investigation, więc może później coś by było. Ale zaraz, gdy zakończyłem odcinek, przyszedł kolejny mail i był to mail z jakiegoś komisariatu. Właściwie pani policjantka do mnie napisała, jak tu jest zresztą napisane, że nie ma w zwyczaju robić czegoś takiego. No i tu z podpisem właśnie Criminal Investigator, że no trzeba coś tam, access to computer, czy coś takiego zrobić. Tak, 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 dobra, nie ma problemu, przyjmuję to zlecenie, nie chce mi się tego czytać, ale biorę, pieniądze są dobre, tu jakieś toolsy są jeszcze. No i w porównaniu z pierwszą misją, bo teraz dopiero zauważyłem, tutaj jest X. Czyli tu mamy w sumie, wtedy mieliśmy dalej, a teraz mamy bliżej. Nie ma problemu, Le Chemicals, przyjmujemy Play Mission, przenosimy się. To będzie trochę inna misja niż ta dotychczasowa. Właściwie, bo tylko jedną zrobiliśmy, gdyż aż i ponieważ tutaj do zrobienia mamy tak naprawdę jakiś akces do komputera. O, dobra, zobaczmy. Czy można to uszkodzić? <laughs> Można. Uwaga, wali się! O, jednak nie, drabina trzyma. Wciąż trzyma. Teraz już nie. O, nie spadło. To mocniej uszkodzimy. O, jak się wygięło całe. I już to wszystko?
O! <laughs> Dobra, okej. Nie ma problemu. Idziemy. O, to się ruszało. Haha. Jakiś malutki wózek, ale on chyba nam nie będzie potrzebny. Zobaczymy zresztą, co tu trzeba i co tu można zrobić. Można sobie pojechać autem. Można wjechać tym autem w budynek, ale bardzo chciałbym to... <gasps> Wow! Wow! Można wjechać samochodem w cały budynek. Ale rewelka. Wow. Ciekawe, czy w to auto też bym mógł wjechać czymś bardziej solidnym. Pewno tak, <laughs> ale się wbiłem. Dobrze, to znalazłem jakieś rzeczy i komputer, który miałem znaleźć. Czy coś jeszcze jest do zrobienia? Tak. Tutaj jest kolejny komputer. No to chodźmy do niego. <laughs> Czy tak na pełnej można to robić? Czy to ten budynek? Tak, to tutaj. Czy można to... Nie! A, dobra. Czyli z jednej strony chyba zrobiłem dobrze, bo faktycznie trzeba było... Nie wiem, tutaj może nie. Tutaj może przesadziłem trochę. A wezmę to auto. Czy dam radę stąd wyjechać? Zobaczmy. Tak, dałem radę. Można w taki dom... O! O, w takie coś też można wjechać. Tylko auto się psuje wtedy. Coraz bardziej. Uff, ale rewelka. Wow. Ale super. Dobra, wjeżdżamy na pełnej! Dzień dobry! <laughs> Haha! Ale przyjemnie się to ogląda. To gdzie mamy tego kompa? Tu jakieś automaty, prawie jak jakiś napad na nie wiem, na jubilera może czy coś. To jest łazienka. Tak, to jest łazienka. Piękna łazienka. <laughs> Okej, szukamy, szukamy. Można wyłączyć, coś zepsuć, uszkodzić. Ale my szukamy konkretnie komputerka, więc włamu, włamu, albo rozwalanu, rozwalanu. <laughs> Tutaj nic, coś świecącego. O! Czy to jest jakieś ukryte przejście? Albo przejście pomiędzy pokojami, no też tak można w sumie. Kompa bierzemy, komp był potrzebny i jeszcze jeden będzie nam potrzebny. On się znajduje tutaj. Czy my do niego przejdziemy na przykład, nie wiem, niszcząc tą ścianę? Co to? O, jakaś bardzo wartościowa rzecz. Włamanie normalnie robimy. Dobra, tu coś jest, jakieś wejście. Oczywiście drzwi są pozamykane. A, jednak nie, są otwarte. Dobrze. Serwerownie, prądy, czemu nie? Czyli poza tym, że możemy... O, explosives. <laughs> Explosives. O kurde! Mission failed. Czyli już wiem jedno. Jeżeli wysadzę się solidnie, no to wtedy nie ma już zupełnie nic i trzeba rozpoczynać od nowa. Szkoda, że nie można... A nie, to jest escape, dobrze. Okej, czyli jak już tak sfailujesz, to już jest tak źle. To teraz przynajmniej mogę zaspokoić swoją ciekawość. Czy te drzwi są otwarte? Nie. Ale można to rozwalić w ten sposób i zabrać to. I tu jeszcze leżało coś jeszcze.
Tylko na takiej pełnej wtedy wjechałem, że nie było tego widać. Ciekawostka, tu musiało być coś w kartonach w takim razie. Jakaś wartościowa rzecz. No i zobaczcie, teraz tego nie ma, albo nie zrespiło. Ciekawe. Ale umiejscowienie tych komputerów jest takie samo. Dobrze, skorzystamy ponownie z tego pięknego samochodu i jego dobrodziejstwa, że tutaj jest. Wycofamy, niszcząc trochę budynek, ale to pięknie wygląda. I wjedziemy. Tylko nie rozwal schodów! Ojej! Bo chyba schody można też rozwalić. Dobra, tu mi wystarczy. Wjeżdżanie w budynki w tej grze od teraz jest moją nową, fajną atrakcją. Otwierać. Otwieranie drzwi jest nudne. Otwórz je w inny sposób. Zabieramy wartościowe rzeczy, przechodzimy między pokojami w swój sposób wyjątkowy. Wyburzanko, oczywiście, tutaj nic nie ma. Dobra, wychodzimy znów. Niszczenie ścian. O, czekaj, kolejny jakiś komputer. Może jakieś pieniążki dodatkowe będą. Kserokopiarka. A tego komputera nie mogę. Szybę stłuc można. Kurczę, świetna gra. Rewelka. Mógłbym tutaj grać godzinami i normalnie bym już chyba zaczął od nowa nagrywać po tamtym failu czy coś, nie wiem. Stwierdziłbym, że nie, może jakieś cięcie czy coś, ale ta gra jest na tyle super, że miło się patrzy, nawet po failu na to wszystko, jak to się psuje. <laughs> Kurde. Rewelka. Dobrze, myśmy powinni tutaj, zaraz, gdzie to jest? Tam dalej. Dobra, jedziemy tam. Są koparki jeszcze. Spycharki. Uuu, gruba akcja, lepiej tam tam jest jakaś kamera? Co to było za zielone? Jakiś laser zielony. Tam mamy wejść. Dobra, na pełnej wjedziemy. Nie, a, bo to tutaj wchodziliśmy z innej strony. Dobra! Tylko uważaj, żebyś nie uderzył w to. Czy można wyskoczyć z samochodu podczas jazdy? Bo wtedy mógłbym, wiecie, tam... No, coś tam można. Te ściany to się psują, widzę tylko pod jakimś... Co to jest? Ach, to nie jest żadna kamera, to jest jakiś dźwig. Można tym jeździć nawet. Ja się będę musiał tym... O kurczę. Ja się tym mogę podsadzić na górę. Teraz to chyba lipę zrobiłem. A nie, nie do końca. I jeszcze powiedzcie, że dobrze wjechałem. Tak, <laughs> haha. Dobra. Jestem chyba nawet tam... <laughs> Pewnie, że tak. I to chyba nawet o to chodziło, żeby się tu podsadzić, bo drzwi są zamknięte. Ale rewelka. Zgadłem w sam raz. No i co? To chyba tyle. Można to otworzyć. Jakieś bardzo wartościowe... O, znalazłem coś. Nie będzie to tak dobrze jak wtedy, bo wtedy miałem fajne rzeczy poznajdowane. I cyk przez szybę. Co dalej? Teraz w sumie już wszystko zrobione. Musimy escape zrobić. Jakieś sejfy.
Coś tutaj jest. Ale tak czy inaczej jest napisane Mission Accomplished. To teraz wypadałoby się stąd... Tu można było od początku wejść normalnie. Jak człowiek. <laughs> Ale ta demolka jest rewelacyjna. Faktycznie teraz rozumiem, dlaczego pisaliście o tym sandboxie, bo tam można zupełnie nieźle się zabawić. Rewelka. Kto wie, może zacznę robić live'idła z tej gry i wtedy może zaczniecie częściej oglądać ci, którzy tej gry jeszcze nie widzieli, albo w ogóle obejrzą tą grę. Bo na razie pod ostatnim, najnowszym odcinkiem zainteresowanie było, sami wiedzieliście, bardzo smutne, psujące nastrój i chęć do gry, ale gdy ją odpalam, jest... wszystko wraca, uśmiech na twarzy. No i co? Misja zrobiona i kolejny, kolejny mail, znów od policjanta. Tutaj mamy jakąś informację właśnie. Kolejna misja, The Login Device. Mamy chyba też zająć się jakimś kradzieżą, a znowu Le Chemicals. To samo miejsce jakby. Ciekawe, dobra, biorę, kurczę, ciekawe, czy to będzie wszystko poniszczone, czy to będzie ta sama miejscówka, czy może gdzieś obok. Nie, gdzie tam? Jesteśmy znów w tym samym miejscu, tylko teraz uwaga. Teraz będą chyba jakieś alarmy. Tak, jest nawet znaczek, że security, zobaczcie, jest pozamykane. Locked. Czyli od naszej ostatniej wizyty wyposażyli się w jakieś alarmy i zobaczcie, sprzątnęli tu jakieś pojazdy. Już nic nie ma, może to była jeszcze wtedy budowa, ale można sobie wskoczyć chyba tędy, o no. <laughs> Można sobie wskoczyć tędy. Interesują mnie te wasze znaczki. Teraz podejrzewam, że możemy raz sfailować, bo ja będę tak teraz na pałąka szedł. <laughs> Na pałąka. W sensie tak, no jak to się mówi, na Rambo, o. Tutaj mamy i tutaj mamy i tutaj mamy. Tu jest najbliżej, więc pójdziemy sobie tutaj. Jest też jakiś dźwig! Oczywiście, że biorę. Jest też samochód. <laughs> Już nie mogę się doczekać. O, prześwitują budynki, ale fajnie. Fajnie, bo tak nie ma jakichś bugasków graficznych. Dobra. <laughs> Dobra. Dobra, co się będziemy. Nie wiem, co tam jest w środku. Jakieś baterie, prądy. 240 albo i więcej. <laughs> Jak tym sterować? Nie wiem. Potrzebuję jechać do przodu. Zniszczyć, usunąć. O, ale... Brakuje chyba particlesów, żeby jeszcze więcej się jakby sypało z tych budynków. Ej, to nawet wysoko się robi. Dobra, gdzie jest obiekt, którego poszukujemy? Coś zniszczyłem solidnie. Nie wiem, to jakiś piec? Cokolwiek to jest. To, czego szukam, znajduje się po drugiej stronie tego miejsca. O, widzę. Jakiś alarm, ale się wbiłem. Pick up target. O. Klikam E. A quick save. Co?
Use quick save. Dobra. Alarm! O kurcze. Wow! No dobra, okej, mamy 50 sekund na to, żeby znaleźć... Dwa? Nie zdążę! O rany. A w żadnym wypadku. Drzwi zabezpieczone. Jak ja mam tam wejść? O kurczę, nie zdążę. Mogłem pierw zapoznać się z tym, co tutaj jest. Otwierać! O kurde, ale lipa. 30 sekund. Z drogi! <laughs> Jaki pełna. Ech. Tu trzeba na górę wskoczyć. Wejść. 20 sekund. Nie, w żadnym wypadku nie zdążę. Nie ma szans. Bo to chyba 15 sekund jest na to, żeby wyłączyć cały system. A gdzie tam? Nie zdążę. I co się stanie, jak minie czas? Czas ucieka. Nie zdążę. Gdzie tam? 6, 5, 4, 3, 2, 1. A! A! Wow! Policja przyjechała! Mission failed. Dobra, quick load. Aha, dobra. Czyli możemy... Dobrze, że to powiedziało mi o tych quick save'ach. Musimy to zrobić tak bardzo na speedruna. Można się przedostać na drugą stronę tędy. Tylko musiałbym wyburzyć dalej to. Aj, to tam. <laughs> O, zapadło się wszystko. No to lipa. Ukróciłem swoje możliwości. Wiecie co? Mam inny pomysł. Uszkodzimy tamte budynki, żeby móc tam podbiec po prostu. Więc tutaj już mam wejście przygotowane. Dobra, cofaj, kurde. Pip, pip. Robię rozwał, czy niezłe alarmy się nie odpalają? To jest dopiero dobre. Do widzenia. O kurczę, nawet płot można. To tak, podjedziemy teraz w tamto miejsce. Może być to po lewej. Razem z budką, przez budkę przejechać. Dźgnę ją tak, o. <laughs> Kurczę, to jest taka gra super do wyżycia się, tak dosłownie. O, tutaj tak porobimy. I tu podziabamy ścianę. Tylko uważaj, bo że kurczę, bo zepsułem tam chyba przejście, ale chyba nie do końca. Uff. Dobra, wejście sobie zostawiłem. <laughs> Pip, pip. I teraz w prawo będzie trzeba, tylko zobaczę, czy jest dojście tu. Dojście jest. Tutaj już wiem, że dobiegnę. I zostanie mi tutaj gdzieś tak ze 30 sekund. Aha, dobra, tu będzie trzeba nieźle się pośpieszyć. Ale fajnie, mam przygotowane zejście. Dziwne te ich alarmy, już dawno powinny być. Ło, to drzewo było, okej. <laughs> Spoko, a czy ciężarówkę też można uszkodzić? Ło, no pewnie. Można ją nawet utopić pewno. Pewno można. Zaraz to... Get out of my way. Można to zaczepić? Można. A! Ha! Dobra. Topimy. Dziada ufoluda. O kurczę, tylko... Oj, wysiadaj szybko!
You had one job. <laughs> Ale mamy tu jakąś wywrotkę i wejście w tym miejscu. Uuu. Dobra. Dobra. Jakbym ruszył tym na pełnej i zrobiłbym coś takiego, to mam przejście na drugą stronę, dość wygodne. Haha, dobra, wiem, jak już to zrobię. Robimy to. Jest alarm. Schodzę na dół. Biegnę. Przeskakuję. Wchodzę. Jestem tutaj. Przeskakuję, zabieram. I teraz biegniemy na tamto. Tam mamy przygotowane, że od razu będzie zeskok. 39, 38, 6, 5. Uff. Stres, nerwy. Wskakujemy wolno, biega. 30 sekund. Chodzimy. Dobra, zbieramy, uciekamy. 23 sekundy. Dobra misja. Teraz jak ja tu wyskoczę? <gasps> Niedobrze. Niedobrze! Bardzo źle. Wiedziałem, że to będzie problemem. Już jak... Przez śmietnik szybko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A, jest! Zdążyłem! <laughs> O kurde! Spamowałem E! Spamowałem E, jak już byłem przy aucie, ale udane! Widać teraz moją drogę, jak biegłem. Wow! Time left 1 sekunda. Ja bym powiedział, że nawet mniej niż 1 sekunda. Wow! Wow! <laughs> Świetna gra. Emocje niezapomniane. <laughs> Ale jazda. To jest rewelka. Wow. Coś nowego przyszło. Jakieś nowe sprzęty. Palnik? W ogóle dźwięków nie wydaje, ale można coś jarać. Bezefektowne. Myślałem, że... Chociaż... O! <laughs> Halo! Pali się! Dobra gra, <laughs> dobra gra, kurczę, będzie dobra. Nie no, kurczę, zróbcie coś, żeby było więcej wyświetleń pod tymi odcinkami, żeby więcej osób zobaczyło ten film. Udostępnijcie, łapkę w górę zostawcie, nie wiem, żeby były lepsze zasięgi, cokolwiek. Skomentujcie, bo to jest gra, która musi być na tym kanale. Ona jest rewelacyjna. I widzimy się w kolejnym odcinku. Kurczę, już nie wiem, czy nie zrobić jeszcze raz kampanii. Kurczę, piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.